Mogli zmienić, no... Wydaje mi się, że ta... Że ta okładka, jak ty to nazwałeś? Zapomniałem, jak się to oryginalnie nazywa. Mogłaby mieć lepszy potencjał. Mm, e, druga to była dobra, e, gówno, to prawda. Znaczy jedyne co e, to mogła, powiedzmy, że wniosła, to oficjalnie już zakończyła wątek Vanessy. I to w sumie. Dobra, jestem w tym miejscu. Banger oh banger. Mam tu jakiś changeloga, co ja mam teraz zrobić? Recover the Fazbear property, upgrade data diver in the big top showroom. Kogo? Vanessy. Ej, ja to zrobiłem! Man, save'a nie miałem. Ha. Śmiecie. Kurwy i śmiecie. Z, z, dobra. Znaczy, dobra, ale z jednej strony nie wiem, co mam zrobić. Wiem. No to dlaczego napisałeś? Man. Man. Fuck do you mean? Ja muszę się, muszę się w to wczuć. Śmieję się. Się nie śmiej, bo mnie nie mylisz. Bo postać meaningless dla ciebie. Znaczy, dla ciebie. Znaczy jest jedną z głównych postaci nowego FNAFa. No, ja się cieszę, że już starej fabuły nie ruchają na lewo i prawo, więc no, I guess dobrze, nie? Czy meaningless? Nie, no dla mnie to żadna nie jest postać meaningless. To jest nowa fabuła w sumie. Czekaj, chcę coś sprawdzić. Pamiętam, jak tam jeszcze szedłeś tam na końcu. No, no, no. Bo... No, no, do, dobrze, dobrze, że tego nie ruchają. Żebyś... No. Czekaj, a tak chcę tylko coś sprawdzić. Czy mogę... Bo jest collectibles, nie? I czy jak tutaj wsadzę, to czy to będzie w collectibles? Men. O mój Boże. Dobra, muszę po pochodzić i... Ale ja potraciłem wszystkie. To znaczy, że ja je straciłem na zawsze? Czy tam sobie jeździ? No taki, taki fajny pacpacek! Pa! Ja sobie mogę wziąć i... Czekaj. Się coś... Pac, pac, pac! Mój, mój, mój. Guci, guci, guci. Guci, guci, guci. <laughs> Taki fajny odkurzaczek, gdzie one ten cały czas są. Oby mógł je znaleźć, to mógł wszystkie pochodzić. Ale mam łóżkę, to jest taki elegancik.
Z nim... Nie byle... Man. Gdzieś niebezpieczne miejsce, ale dobra, to mam, ale nie wiem co teraz. E, będę chciał na pewno sobie od... zwrócić z wszystkimi collectiblesami. Wait, yy, zobaczę te inne collectiblesy, bo tutaj jeden był. Czy jak się gdzieś jakoś tak się do niego dało dojść. I czy mogę go jeszcze raz blokować? Mogę. Pokaż swój sekret. Dobra, i... Czyli muszę wszystkie collectiblesy pakować do... Men. Okej. Okay. Tam, czyli na razie prezentuję tam, gdzie pamiętam. Pluszaki, yy, collectiblesy. A, o te pluszaki. Bo mimik może z nich wyjść, nie? Dobra, i... A, jeszcze pamiętam tą jedną maskę, nie? Czekaj, a tu jest też taki przed... Yy, do schowania? Czy nie? Bo muszę... Jest, dobra. To musi mieć mi yy, miejsce przy security. Kostiumy. Ale... Przyjebany ten pies. No to może jakiego nie są przyjebane, ale zajebiste. W sensie, co musi mieć miejsce przed tym? Yy, że sekret mimika? O co ci, że sekret mimika ma przed tymi miejsce? Ty żyjesz? Nie wyglądasz, jakbyś miał tu stać. Ja, ja ci nie ufam! Bro! Słyszałem tu jakieś niepokojące dźwięki. Nie wyglądasz, jakbyś był... Powinien tu stać. Coś mi tu oddycha. Uduś się. Proszę. Się dzieje. No tak, to się, to się dzieje. Sekret Mimika oficjalnie dzieje się przed wszystkimi w ogóle grami. To jest y, taki naj, naj, najpierwsiejsza gra. To mi się akurat nie podoba, że chcą być y, w tym, w Steel Wolves chcą być lepsi, zrobić, że aha, to my zrobiliśmy pierwszą grę, jesteśmy najdłużej, czy... Tam żyje. Nie podoba mi się ten fakt.
Nie chcę biegać, bo nie chcę go obudzić. Men. Tam jest. Fat fuck. Astral, proszę. Z zrób z tym, tym czymś porządek. No. Czy to ma sens taki, że Edwin był bogiem i jest lepszy, czy coś? Dobra. Czyli w ten sposób muszę collectibles. Okej. No fajno. To jest spoko, bo robi sens w teorii. A w praktyce komplikuje. <laughs> Czekaj, y, tu była mapa. Pominijmy fa fakt, że ja na razie nie wiem, co mam robić, ale z mapą mogę przejść przez wszystkie. Bo wiem, że jeszcze gdzieś... Kurwa, tylko nie wiem. To window. To window muszę przejść. Weź to usuń, bo ja walczę z netem. Men. Ty jesteś modem. To jest jakby usuwanie to jest twoje minimum, nie? Us usuwanie, zwłaszcza, zwłaszcza kiedy ja powiem, że masz to zrobić, to powinno być twoje minimum. A nie, że tym y, modem sobie tylko świecisz. Na A? Nie odwracaj się. You stupid fat fuck. Ne, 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 ne. Czekaj! Czy to znaczy, że jak mam collectiblesy, to, to mogę teraz zrobić? Wait, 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 wait. Chcę oglądać przez spoilery? Nie wiem. Runmoon kropka exe. Tu są! Dobra, dobra, dobra. Mam cztery z dwudziestu, okej. Okej, dobra, to robi... A Dead Eye Roxy Rodeo had you wear this until it fell apart. Everyone loves Roxy. Za, o, o jednej rzeczy wiesz o czym. Nie wiem o czym. A, żeby nie, żebyś nie spoilerował, jeśli o to chodzi. Mm. Właśnie! Skąd oni kurwa wzięli Roxy przed wszystkim? Mnie to... Ta postać została wprowadzona w Security Breach. Nie, nie wmawiajcie mi, że nagle w tle w innych restauracjach zawsze wszędzie była, tylko tyle, że w naszej głównej linii fabularnej magicznie nie było o tym mowy. Jebać was Steel Wool Studios za to.
Jest e, e, Roxy, gdzieś tam w tle widziałem Rond, Montgomery tego, Montiego. Man, zostawcie ich dla Security Breacha. Wiem, że to oni są w nowej fabule, ale to jest, to się dzieje przed, to... Nie, wpr nie wprowadzajcie tak postaci, man! Okej, pluszak, examine toy box. Tu jest. You find a Sharpie plush inside. A czekaj, a to samo z Undertale i Deltarune, gdzie e, równoległość no, rzeczywistość istnieje. Ale tutaj nie istnieje w teorii. No, you know. Że tam to dobrze. A tutaj nie ma czegoś takiego. Oni po prostu mają raka. Nie, to nie tysiąc osiemset, to jest tysiąc dziewięćset. Nie wiem, trzydziesty? Nie, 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 bo tam to był ten Bite of eighty-seven, to będzie tysiąc. To jest tysiąc dziewięćset. No kilka lat przed pierwszymi grami, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, siedemdziesiąty dziewiąty, siedemdziesiąty dziewiąty to jest chyba coś takiego. Czekaj, a teraz to mogę? Jak jest już coś w środku? Wcześniej było, że nic nie, nie ma w środku. No. Czy to jest to samo? Dobra, jestem. Okej, czyli to jest absolutnie to samo. Rozumiem. Ej, miałem więcej rzeczy. Chyba że one teraz są gdzieś w środku, może powkładane? Bo są cztery, a tu są dwie. Okej, no to już było. Eee, uuu, ty tu chyba o bagnie. Man, oh man. Nie wiem, fan włączę, chociaż... Nie, nie ma chyba wszyscy ten początkowy. <laughs> Co, no. Chyba ta, chyba ta. Co, co, co to był za meetup? Bedroom door. One było wcześniej zamknięte. To w desku było. Okej, no zamknięty. Ale cztery z dwudziestu pięciu mogę tylko dwie. Gdzie jest reszta? Może mogę teraz coś innego zrobić? Locked. Może z tych czterech rzeczy coś mi umożliwi? Open dresser. Coś będzie na przykład w środku? Okej, nie. Dobra, nic tu nie ma. Da, yy, o, o, otwieram klozet. Nie, <clears throat> nic tu ciekawego nie ma. Wiem. Tylko dwie, nie wiem, nie wiem gdzie się pozostała dwójka zgubiła.
Hi Moon. Czyli to będzie można zrobić w całość, jak już wszystko będzie. Wiesz, że tej gry możesz zrobić... Nie możesz zrobić... Obsta obstawiam, że tak, nie? Nie zdziwiłbym się, gdyby to... Odwróć się. Odejdź. Nie zdziwiłbym się, gdyby to miało też parę rozwiązań, nie? Przy, tylko i wykorzystaniem z różnych przedmiotów. No ale jakie przedmioty muszę mieć, bo na razie mam gówno i spróbowałem absolutnie wszystkich możliwości. Zostaw The Mimic! Szczerze nie mam kurwa pojęcia, co mam zrobić. Bo zgubiłem wątek i się nie odnalazłem. Eee, dobra, dobra. <laughs> Ja nie wiem, co tam się działo. Ja przespałem pewien wątek. Na początku. Chyba że windy mogę teraz... Ta, bo... Go fuck yourself! Biegnij tym! Czy ja wszyscy... Czy to będzie oznaczało, że wszystkie ukryte... Znaczy znajdźki się pogubiły? Man. Czy ledwo co mam energię, bo miałem wycieczkę dziesięciogodzinową. Oj. Man! What the fuck? Dlaczego tu... Dobra, wyślij coś na Discordzie, okej. Okay. W Security Breachu to było fajnie zrobione, bo jak mogłeś sobie zapisać, zrobić save'a kiedy tylko chciałeś, to powodowało, że mogłem sobie po byle znajdź zrobić save'a i już nie było problemu. Teraz kiedy są automa-, au, przysięgam, automatyczne zapisy, to jest takie kurwa gówno, zwłaszcza kiedy są znajdźki do robienia, bo, bo yy, nagle zginiesz po znalezieniu, po zrobieniu takiego postępu w znajdźkach i nic nie masz zapisanego, bo zginąłeś. Man! Jest takie absolutne gówno. Jakby, dlaczego nie mogą zrobić działa, actually działających znajdziek? Yy, albo z, z działającego zapisu. Ale gdyby były so git, autogame'y so git. No właśnie, to, chcia, to chciałem powiedzieć. Aslan, kiedy możesz sam save'ować? Bo man, oh man.
Dobra, cztery rzeczy, ja to znajdę i później będę musiał postępować. I do, dobra, już wie, teraz wiem, a za fakt, że muszę iść do windy. Ale na razie pójdę w tym kierunku. Bo wiem wszy, wszystkie itemki, gdzie teraz są, bynajmniej te, które teraz mam, więc na szybko będę mógł je e, pozbierać i wrócić do postępu. E, do grania dalej. Gdzie, och, gdzie, och, gdzie jest zjawa? O to kurwa, jest! <laughs> Zabierz mi! <laughs> Jak on raszował na mnie! <laughs> I jak się od... Ja tylko widzę, on nachylony, on taką pizdę strzelił! Man! Man! Jaka bomba! Man, to było przerażające! The Mimic! Man! Czy ja mam cztery? Okej, czyli mam cztery, czyli to są wszystkie. Tak samo jak Roxy. Podo... Znaczy, bo Roxy też tak samo do przodu waliła, ale on chyba ma lepszą animację. Bo Roxy była wolna i to nie wyglądało naturalnie. On, on zapierdala i mi się to nie podoba. Don't you fucking dare look this way. Nie, FNAF S B był zajebisty. W sensie... Inaczej, miał swój urok, o tak. Jest inny, ale miał swój urok. Mi się podobał. Ale... Man. This guy. Ale kurwa, co? Dobra. Rura pizda do... Don't you dare touch me! To, że jak wpierdalają to postaci do kanonu trzydzieści. Ale to nie, to nie ma wspom... Nie, tam nie wpierdalali, teraz to robią. Odkurzacz! O i save, zajebiście. Man! May I, may I, may I, may I, may I? Ło. Roxy Wilk, wolna, mimik, szkielet, fle... No man, on zapierdala, on się nie cyka. On widzi target, lock in. Man, oh man.
Mój Boże! Odkurzacz! Gudzigu, dzigu! Właśnie o tym mówię. Mówiłeś wcześniej jebać F NAF Security Breach. Dlaczego jebać Security Breacha, jak to z Mimikiem są problemy? Man. Hmm. Okej, idę przed siebie. Okej, czyli tu mogę przejść, a tu? Tu się coś wydarzy, rozumiem. Yy, najpierw chcę pogadać z tym tutaj. May I? I'm actually...
Welcome to the Murray Showrooms. Everything's for sale or lease. Please inquire within for availability and delivery options.
A, no, no dobra. Bo tak...
We're sad to announce that the Storytime showroom is currently closed, pending mitigation of insurance claims.
Znaczy nie, on ma rację. On ma rację, no bo Mimic jest Security Breach y, Ruin D L C i e, no a w sumie to Mimic jest... No nie, to on dobrze mówi, bo Security Breach jest w ruinie i... czyli Security Breach, a i wprowadził postać, która oficjalnie, fabularnie jest od lat wszystkich. Co? Ale my gadamy, że w Mimiku są nawiązania do postaci Security Breach. Man, on mówi o postać Mimic, a nie, że gra Mimic. Znaczy dobra, okej, wi- teraz widzę obie strony, rozumiem. Eee, no ale to, to też ja to średnio na to patrzyłem, że... Ale no... Mówi o postaci, masz raka. Znaczy nie. No ale tutaj to jego też, no bo wtedy też wprowadza, bo moim głównym problemem jest to, że wprowadzają postacie z nowszych czasów, że niby były od zawsze. Tylko że my mówiliśmy cały czas, że Mimik niby nie wiedzieliśmy, że było od zawsze, okazuje się, że jest od zawsze. No ale w tej grze, z tego co widzimy, to te wszystkie Roxy i tak dalej, i tak dalej też jednak były od zawsze. No to jest wciąż jednak ta sama bajka, jakby nie patrzeć. <clears throat> No tak. Jakby nie patrzeć, wszystkie te postacie są od zawsze. A mowa jest dopiero, że od niedawna. Nie wiem, od, od niedawna, o to chodzi.
Attention security personnel.
Asa professional gu...
The rooftop access permissions have been changed to accommodate our creative team so they can retar the roof.
Gunner.
If you require rooftop access, upgrade your permissions at the security office located on the second floor of the Big Top Showroom.
Astral. Astral! <laughs> Man.
Please be aware of potential power spikes. In case of an outage, use the conduit in the Big Top Showroom entrance to reset the system.
To, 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 no to, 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 tak, to prawda. Znaczy to prawda, no ale wciąż jeśli chodzi o tego mimika postać, mi też się nie podobał jego koncept, że on niby jest od zawsze, bo to też jest wpierdalanie na siłę, że niby był, że oni są, że w Steel Wolves mają postać od zawsze. No, to kurwa, nie było w nim przez całej grze ani słowa, no to jest głupie. I tego, te, tej decyzji też nie lubię, nie jestem fanem, no ale no dobra, it is what it is, lecimy przez siebie. <clears throat> Mail, czy mam jakiegoś maila? Bo nie wiem, nigdy nie, do tej pory nie dostaliśmy, no ale... Nie, okej. Tam i tutaj nic nie było. Mogło dosyć tego i uznać. No! No mi się nie podoba. Dobra. Dobra, co się może stać? Jakiś doom. Okej. Okej, dobra, tutaj się może być na kilka stron, więc teraz lecimy tu. Tu musi być ta, co, jaką mogą być inne opcje. To może być i... What the fucking slut? No tak to nie będzie, no spo, sorry. Ale to musi być tu. Inna opcja to będzie tak. No nie, no, no dajcie mi czas! Śmiecie. A i teraz będzie pewnie in-, inna kombinacja. No nie, to samo. Men. A tu, aha, to z, z, w każdym scenariuszu musi iść tam, no spoko, dobra. A czyli w, to w każdym scenariuszu musi iść tu. No, coś mi tu kurwi. I to nie jestem ja. Co? No chyba, że to yy, przeczy wszystkim prawom fizyki i z jakiegoś powodu to pójdzie tu. Aha, bo to nie, bo to się nie wyleje, no dobra, no można i w ten sposób.
Vestibule.
Myślałem, że to się będzie wylewać czy coś.
Experience the latest in carnival and midway game Technologies. Test your skills, test your luck, win a prize, or make a buck. If you'd like to license that,
Pierdalaj. Eee, ja chcę zobaczyć, ja nie chcę zobaczyć wszystko, chcę wiedzieć, co tutaj się dzieje. Man, man, man! Mich cool Sweet Home Alabama Stój Chicken. E, nie chcę, żebyś mi powiedział, ja się dowiem wszystkiego w, w swoim czasie. Aha, dobra, czyli tu jedyne co jest to kod. Czyli tu później przy-, będę miał przyjść. No spoko. Dobrze wiedzieć. Okej, czyli niczego nie tracę. Rozumiem, wracam. Astral! To się kurwa leczy. Like... To się kurwa leczy. I am not joking.
test your skill. If you'd like to license, if you'd like to license that ticket, ticket, tenner.
Co tu jest? Się chowa, skurczysynek.
Please take your complimentary ticket.
Dobra, co się może stać? Mam raka, czekaj. Bilet! Aha, bo on bilet chce. Myślałem, że piątkę.
Welcome to the Big Top Showroom. Your entry ticket includes one free spin on the prize wheel.
Jakby był w cyrku, nie chciałem czegoś takiego zobaczyć. Like, actually. Mogę się do tego odwrócić.
Play to win.
Shut your bitch ass up.
Let us spend our money on that game.
Let's go!
I enjoy time with my family.
Szanuję. Jeden. Pięć. Osiem. Kod, ale tam gościu miał kod. Gamba!
Try your luck at the prize wheel.
Let's go! Gamba, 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 gamba.
Wheel of Prizes. Present, you might win.
Let's go!
Oh, bad luck.
Fuck you mean, discount dostałem!
Try again.
Dobra!
Come on back when you have a free spin.
You fucking cunt! Dobra. A gdzie mogę odebrać swój discount? Gdzie mogę odebrać swój discount? Gdzie mogę odebrać swój discount? Gdzie mogę odebrać...
You there. Step right up and smack a clown. Knock out the clown's teeth and win a prize.
Oh my god.
Ready, set, throw!
What's the matter? Afraid of clowns?
A mam w sensie wszystkie zęby mu rozjebać?
Pick those teeth.
Ta, czyli zęby. Tym śmieciem.
That's gotta hurt.
Dobra, bo to trzeba się ogarnąć, bo to jest troszkę pod spodem.
We want a picture, not a belly itcher.
Dobra! Tryhard, tryhard, tryhard. Rozpierdolę mu wszystkie zęby. Mleczaki, śmieciowi.
Clowns are funny. Serves you right for joining the circus.
Men. Mój Boże, jakie kombo! Dwa, dwa jednym strzałem mu rozwaliłem i jaka dziwka. mister Helpful.
Don't forget to floss.
Tak, no to jest mister Helpful. Przywitajcie się.
We want a picture, not a
Dobra, i tu jest jeszcze, widzę, że jedne zęby, dobra. Szczerbatkowi pierdolonemu.
Clowns are funny.
You are a fucking joke, your mom don't love me. Nie, you, fuck, no! Don't love you, man!
You're right for joining the
Nie powiedziałem tego. Man, na A.
We have a winner!
Let's go!
And what did you win? A free spin on the prize wheel.
Obstałem, że... Let's go!
Head over to the prize wheel to redeem your free spin.